Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnej pokazówce. Dziś nieco nietypowej, ponieważ spotykamy się w grze Shakes and Fidget, która jest grą przeglądarkową. I tych z was, którzy oglądają mnie już od naprawdę kilku lat, nie powinno to specjalnie dziwić, ponieważ ja w czasach, kiedy jeszcze nie istniał termin gry niezależne, a pojedyncze osoby i małe studia nie odnosiły jakichś znaczących sukcesów, ja bardzo chętnie zagrywałem się we wszelkiego typu gry właśnie przeglądarkowe, czy to na Kongregate, na Newgroundsie, czy to na Facebooku nawet. No i w Shakes and Fidget też już faktycznie kilka lat temu grałem, bo gra ma naprawdę ładne kilka lat, nie jest nowym produktem, ale z tego co słyszałem nadal utrzymuje się z całkiem sporą bazą um, użytkowników. A mnie do zagrania zachęcił fakt, że otrzymałem zupełnie przypadkiem dostęp do, e, do wysokiego konta gry. Ja co prawda na początku tego materiału chcę zrobić nową postać, do czego przyjdziemy za chwilkę, ale pod koniec materiału pokażę wam, jak to wygląda, e, jak gra wygląda, kiedy ma się postać na levelu tam trzysta z plusem. Dobra, e, słuchajcie, mamy w grze do wyboru trzy klasy. Jest to wojownik, łowca oraz mag. E, Ja wojownikami gram bardzo rzadko, tutaj raczej decydowałbym się albo na łowcę, albo na maga. Albo na łowcę, albo na maga, ale pójdziemy w magię. Myślę, że magia może być ciekawym tutaj aspektem. Ogólnie gra, jak widzicie, jest... E, zagramy sobie na najnowszym świecie, czyli na trzydziestym drugim sugerowanym. Jak widzicie, ogólnie gra ma świetną oprawę e, graficzną. To dlatego, że jest takim e, prześmiewczym R P G-iem, prześmiewczą fantastyką. No okej, jestem już z wami, musiałem sprawdzić, jakie są wymagania dotyczące konta, ponieważ uwaga, uwaga, mam dla was mały konkurs. Od jakiegoś czasu mam do rozdania słuchawki Razer Kraken Pro i pomyślałem, że przy okazji tego materiału mogę wam je po prostu oddać. Konkurs będzie stosunkowo prosty, macie po prostu w ograniczonym czasie, to są w tym przypadku trzy dni, zdobyć jak najwyższy poziom w tej grze. Rzecz w tym, że musicie najpierw założyć konto, które nazywa się w charakterystyczny sposób, ponieważ będzie to konto oczywiście takie tutaj e, nasze testowe, będzie się nazywać C T S G Spacja i wasz nick. Ja sobie dam Kamil, żeby e, nie było niejasności. Tworzycie postać jaką tylko chcecie, ja sobie w tym przypadku stworzę e, no dokładnie to, co chciałem stworzyć właściwie, bo widzę, że jest mężczyzna, mag i w dodatku krasnolud. To chociaż coś zmienimy. Pokażę wam, jakie są rasy. Jest człowiek, e, są orki, e, elfy, mroczne elfy, krasnoludy, gobliny, gnomy i demony. No to może jak mi się wylosował krasnolud, to sobie zrobię coś innego. Eee, na przykład, nie no, elf ani mroczne elfy już nie będę brał, bo trochę lat mam, już, już gimbusem nie jestem. Zrobimy sobie demona. Widzę, że są fajne. Zobaczcie w ogóle, jaki jest pocieszny styl tych postaci, są naprawdę genialne. Okej.
Dobra, ten mi się podoba, ten może być. Robimy sobie taką postać, ja sobie, aha, i, e, mail konkursowy, na który będziecie wysłać zgłoszenia, które zaraz wam jeszcze wyjaśnię, to c t s g kropka kontakt małpa gmail kropka com. E, I tutaj wysyłacie maile, słuchajcie, słuchajcie, e, w których, e, w tytule których wpisujecie konkurs. Żebym wiedział, że to nie są jakieś tam maile biznesowe, kontaktowe i inne rzeczy, po prostu wpisujecie konkurs. Mm. Chyba wpisałem poprawnie. Do dzieła. Czy jesteśmy? Jesteśmy w grze. Fantastycznie. E, słuchajcie, tak wygląda świat naszej gry. To się chyba mocno zmieniło od czasu, kiedy ja ostatnio się w to bawiłem. E, I co prawda możecie wszystkie budynki sobie klikać tutaj na mapie i do nich przechodzić bezpośrednio. Na przykład, e, co my tu mamy? Karczma. Karczma jest jednym z takich najważniejszych miejsc w grze. Możemy sobie ją kliknąć i do niej wejść. E, ale możemy również wybierać wszystkie, em, wszystkie lokacje z listy po lewej, gdybyśmy, e, no oczywiście nie chcieli się w to pieprzyć. E, mamy karczmarza, który co właściwie robi? Eee... A okej, on regeneruje nam e, w takim razie witalność. E, możemy wypić u niego dziesięć drinów każdego dnia, okej. A to są, e, to są kolesi, którzy rozdają nam quest. Weźmiemy sobie questa tutaj od jednego. E, mam nadzieję, że ma... Ogólnie, no, opisy questów też są zabawne, są całkiem spoko, chociaż do mnie najbardziej przemawia tutaj właśnie ta oprawa wizualna. E, mamy dostępne trzy zadania, możemy sobie wybrać jedno. Unikatowy amulet weźmiemy, już na samym początku zdobędziemy sobie jakiś przedmiocik. Um, poszukuję unikatowego amu- amuletu Skor... Skor, okej. E, idź do ogrodu. Trudne nazwy. Ja nie lubię świata fantastyki przez trudne nazwy wszystkiego i trudne imiona, bo nie chcę mi się ich czytać. E, zdobądź co najmniej siedem i wtedy wróć. E, tylko zrób to z klasą. Dostaniemy wynagrodzenie w postaci e, dziesięciu srebrnych monet, dwadzieścia osiem doświadczenia, e, no i takie oto rękawiczki. Przyjmujemy wyzwanie. E, całość trwa jedną minutę, w tym czasie chyba możemy sobie pozwiedzać różne rzeczy. E, no i po tej minucie, z tego co pamiętam, następuje etap walki. Etap walki, który w, w którym chyba po prostu nie uczestniczymy. W sensie uczestniczymy w taki sposób, że jesteśmy e, widzami. Że pojedynek toczy się automatycznie i my po prostu możemy sobie go w każdej chwili po zalogowaniu odpalić, obejrzeć i tak dalej, i tak dalej. Ehm, Myślę, co by tutaj w tym czasie zrobić. Może wyjaśniłbym wam, e, że ja jestem zalogowany na trzydziestym drugim świecie e, dla Polski przygotowanym. Ogólnie, wiecie, jeśli gra ma wiele lat, to, to nie ma sensu się logować na, na te pierwsze światy, ponieważ e, postacie, które są tam stworzone, e, mają już bardzo wysoki poziom i w ogóle nie ma sensu się z nimi ścigać, a tam e, nuby są tylko pożywką i tak dalej, i tak dalej. Więc e, za każdym razem, w ogóle fajnym momentem dołączenia się do, e, do gry jest moment powstania nowego świat, świata. Ja to przerabiałem już w wielu innych grach wcześniej.
No, jak widzicie, jestem pierwszopoziomowym bohaterem, który bez problemu radzi sobie z pierwszopoziomowym nietoperzem, e, więc zebrałem punkty doświadczenia, e, jednorazowe rękawiczki, które wcale nie wyglądają na jednorazowe, no i zdobyliśmy grzybka oraz dziesięć srebrnych monet. Grzybki są taką ciekawą walutą, ponieważ e, to za nie kupujemy wszelkie e, przywileje i dogodności i to jest waluta, którą kupuje się za prawdziwą kasę, to znaczy za, za to możecie sobie przyspieszać, prawda, pewne procesy w grze. Dobra. Mój poziom awa- awantur- awanturniczości e, spadł ze stu na dziewięćdziesiąt dziewięć, to znaczy, że zużyliśmy jeden punkcik na wykonanie questa. To jest oczywiście taki nasz em, pasek... Eee, właściwie nie wiem czego, to jest, to jest taka stam, staminka w grach przeglądarkowych, która pozwala nam po prostu na wykonywanie czynności tak długo, jak e, mamy odpowiedni jej poziom. E, Okej. Ja bym poszedł w doświadczenie. O, zrobimy coś takiego. Ogólnie questy są na tyle fajnie wyważone, że jeśli dostajemy dużo doświadczenia, to pewnie dostajemy mało wynagrodzenia albo jakiś słabe, słaby ekwipunek. Ale ja przyjmę to zadanie bardzo chętnie i znowu minutka nam zejdzie, ale w tym czasie przejdziemy się po innych lokacjach. A witam w moich stajniach, wypożyczamy wierzchowce na leasing. Dzięki temu oszczędzasz pieniądze z pełną gwarancją mobilności. Rozejrzyj się i wybierz swoją bestię. Właściwie szczerze mówiąc nie pamiętam, co dawały mm, bestie. Ja chyba nie jestem... O, w sumie jestem w stanie. Skracają czas podróży. No oczywiście, zrozumiałe. Czyli ten, ta minuta, która mi tam upływa, e, skróciłbym ją sobie e, o dziesięć procent, gdybym miał na przykład takiego warchlaka tutaj wynajętego z Irokezem. Albo dwadzieścia procent gdybym miał wilka, albo trzydzieści jeśli raptora, albo pięćdziesiąt jeśli smokogryfa. To jest smokogryf w ogóle. Faktycznie. <laughs> Koleś jest świetny. Faktycznie wygląda jak typowy, e, typowy Joe, który nam próbuje op- opchnąć auto w Stanach. E, dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy gabinet magii, mamy zbrojownię, która pewnie jest mega istotna. O, ja w ogóle przyciągnąłem sobie te rękawiczki moje, czy nie? Gdzie jest moja... E... Karczma, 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 sekunda. I jest pojedynek. Znowu na strzała wszystko. Ogólnie zanim gra się rozkręci, to wiadomo, że tak te, tak te potyczki będą wyglądać. Ja sobie biorę kolejnego questa w międzyczasie, spójrz mi w oczy. E, sto piętnaście, sto dwadzieścia, t, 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 t. Dobra, robimy tego. Minuta trzydzieści. E, gdzie są moje... W zbrojowni? Nie, tu się kupuje przedmioty. A, tu jest mój ekwipunek, fantastycznie. Ja już mam rękawice, które sobie zdobyłem i mam również sandały, które sobie zdobyłem. Jak widzicie, mogę sobie, sobie zdobywać e, masę innych różnych rzeczy. A tutaj mam... E, tutaj mam moje statsy, które rozwijam za kolejne poziomy, tylko że jeszcze chyba nie mam żadnych punktów do rozdania, przynajmniej nie widzę, żebym miał.
A to są e, postępy takich osiągnięć wewnętrznych, takie e, coś w stylu trofek. W różnych kategoriach wbijamy sobie tam kon- konkretne kolejne rangi. E, no i oczywiście możemy kupować sobie tutaj od... E, a, jakieś świetne, widzieliście, oczka się otworzyły w tym, w masce. Pokeball! Pokeball, no genialne, nie, nie przypominam sobie, żebym widział te rzeczy kiedyś. Być... Strój Batmana! Świetne! To, to w ogóle nie wiem, czy też nie jest nawet... Yy, hełm tego, Dovahkiina ze Skyrima. Yy, szturmowca! Jakie piękne, to wszystko jest nawiązaniem do czegoś. Kocham to. Kocham cię, gro. Fajnie. Ja jestem słaby w referencji, ale podejrzewam, że, że wy znajdziecie jeszcze kilka innych rzeczy. Tutaj jest referencja do Gonciarza, jest jego gumowy kurczak. Piękne, piękne, po prostu piękne. Dobra, widzę, że tam się kończy sześć sekund do końca. Kolejna walka. Wypadałoby wbić chociaż jakiś trzeci poziom w tej pokazóweczce. No wszystko mam na hita. Na razie nic nie jest dla mnie wyzwaniem. Jak widzicie, te grzyby też bez problemu można w grze znaleźć. Portal do piekieł, dwie minuty, a coś krótszego bym poprosił, minuta trzydzieści, minuta. E, no, czapki jeszcze żadnej nie mamy, przyjmuję wyzwanie. I zobaczymy sobie, co jeszcze tutaj mamy. A w ogóle coś zdobyłem? Chyba nie. E, zbrojownia. Nie, nic mi nowego nie wypadło. Gabinet magii. Tutaj kupujemy przedmioty magiczne, jak rozumiem. No, są jakieś połszonki, jakieś nieśmiertelniki, amulety. Pewnie też jest masa referencji. <laughs> No tak, gabinet magii to, to i karty i czarodziejska różdżka musi być. Taki schemat typ-, typowego ee, magika z ulicy. No dobra, stąd się zwijamy, widzę tutaj nic na razie nie chcę, stajni byliśmy. Grzybiarz. No i grzybiarz jest tutaj właśnie e, punktem, w którym handluje się prawdziwą kasą, kupuje się e, grzybki za prawdziwą walutę. Jak widzicie, trzynaście, trzydzieści z nich kosztuje aż dwanaście złotych. To nie jest tania sprawa, ale to jest, to nie jest coś, czym musicie się interesować, prawda? To jest, to jest raczej dla graczy, którzy, e, którzy tutaj próbują walczyć o pierwsze miejsce w rankingach i tak dalej. Dobra, zdobyliśmy czapeczkę, zdobyliśmy doświadczenie i złoto. Um, co by tu teraz wybrać? O, amulecik. Amuleciku też jeszcze nie mamy. Przyjmujemy zadanie i wracamy za minutę. A ja w zbrojowni zarzucam sobie czapeczkę. Oczywiście e, nasze uzbrojenie nie przenosi się na naszą postać tutaj na, e, na ekwipunku, ale to nic. E, postać, no. Ła, dostałem coś. Ukończone zadania cztery. Kolejna klasa do, po ukończeniu pięciu. Blablabla. Wszystkie cechy plus jeden. Aha, czyli faktycznie robienie tych trofek wewnętrznych jest całkiem sensowne, bo rozwija nam wszystkie statystyki. Bardzo fajnie, będę miał to na uwadze. Ale to jest karta naszej postaci, czyli coś, co właściwie powinniśmy odwiedzić w pierwszej kolejności. E, tu mogę wprowadzić opis swojej postaci. E, pozdrawiam widzów. Widzów.
Nie, w sumie widzów nie pozdrawiam. Rodziców pozdrawiam. O. Was nie pozdrawiam. Was pozdrawiam tutaj. Eee, poczta. Może, możecie się komunikować ze mną, jak i z, z innymi graczami. Eee, nie wiem, co to oznacza. Aha, to jest pozycja w rankingu. Jestem na sto czterdzieści, sto czterdzieści trzy tysiące sześćset czterdzieści sześć C T S G Kamil. Jestem na poziomie pierwszym. To dlaczego jestem już tak wysoko? Eee, możecie sobie wysyłać wiadomości do swojej gildii, do przyjaciół, do, do ludzi, z którymi walczyliście i tak dalej, bo można również napadać innych graczy. To jest bardzo istotny element, jeśli nie po-, powiedziałbym nawet, że najważniejszy. I zdobyliśmy drugi poziom postaci. Bardzo fajnie. Wróćmy w takim razie do kl-, do... Co tu się dzieje? Um, zarzucimy sobie amulecik, przyjmijmy kolejne zadanie i będziemy zaraz przeglądać, co tam się dzieje jeszcze. Um, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt jeden. E, dobra, przyjmujemy to, dwie minuty piętnaście, ale jest i trochę kasiory, i, e, i przedmiocik. Właściwie to amulet znowu trochę niepotrzebnie, ale to nic. Gildia! E, nie należysz do gildii. Czy chcesz założyć nową? Wprowadź nazwę swojej gildii. Założę gildię za... O kurde, <laughs> za dziesięć złotych, to nie mogę jeszcze. Jak rozwinę sobie postać, to założę gildię, gdybyście chcieli się przyłączyć na, e, na czas e, konkursu. To spoko. Sala chwały. Co tu, co, co tu się właściwie dzieje? To są chyba po prostu leaderboardy. Czy da się przelecieć po prostu na pierwsze miejsce? Według pozycji jeden. Morgoth trzynaście. Children of Chaos. Poziom sto osiemdziesiąty czwarty. No to wyobraźcie sobie, że, że konto, które wam dzisiaj jeszcze pokażę, za chwilę ma, ma poziom trzysetny. Co tam się dzieje, to ja nie mam pojęcia. Ja nie będę chciał pewnie tam psuć zbyt dużo. Lochy. To jest coś, czego nie było, kiedy ja zaczynałem się w to bawić. Um, nie mam jeszcze dostępu do tych lokacji, ale zobaczymy sobie na tym trzysetnym, co, co tam się dzieje. Być może to jest coś, coś w stylu rajdów, że razem z grupą trzeba się do nich prze-, przedrzeć. Twierdza, wkrótce udostępnimy nowy budynek, a później kolejne. Szczegóły wkrótce na naszym... Aha, czyli gra stale się rozwija, mimo że gra ma już tyle lat, to ciągle dodaje nowe funkcje. To jest jedna z funkcji, które są już zapowiedziane, ale jeszcze nieaktywowane. Całkiem ciekawe. No i arena. Arena jest bardzo ważnym miejscem, bo na arenie walczy się z innymi graczami. Ja poczekam, aż, aż skończymy sobie tego questa, aż e, zrobimy questa kolekcja znaczków e, i przejdziemy się jeszcze na sam koniec e, na arenę, żeby zawalczyć z innym graczem. Oczywiście pewnie dostaniemy wpierdzielczyk, bo nie jesteśmy jeszcze e, sensownie rozwinięci i nawet nie, niezbyt dobrze się zastanawialiśmy, jak naszą postać na początku gry rozwijać. Eee...
Ale to nic. I zobaczymy sobie jeszcze wartę. Warta też musi być czymś ciekawym, czego nie pamiętam. Szkoda, że nie mam jakiegoś screenshota mojego starego, e, kiedy ja w, w Shakes and Fidget grałem. O Boże, ile to lat temu? Siedem? Myślę, że coś koło tego. Ta gra naprawdę wtedy, jeśli chodzi o tą listę po lewej stronie, była e, dużo uboższa. Dobra, quest się kończy cztery, trzy, dwa, jeden e, i zobaczmy. O, oczywiście przeciwnik na hita. Szkoda, że tak to wygląda, ale trudno. E, zobaczmy w takim razie... A, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Eee, albo dobra, walczmy z nim. Z panem Ciasteczko trzy trzy pięć. Mój dobry ziom, pan Ciasteczko trzy trzy pięć, widzę, wpierdolczyk mi tu wpuści. O, może nie. Dobra, ma lekką przewagę, ale przy odrobinie szczęścia. Fuck! Fuck, udało mi się! Pięknie! Zdobyta część sto punktów, zdobyte punkty w rankingu, o, pozycja od razu mega w górę, łup dwadzieścia, ja szczęśliwy, wszystko fajnie. No. Zobaczmy jeszcze sobie wartę. Aha, ee, musi, między kolejnymi walkami na arenie musicie czekać dziesięć minut albo zapłacić jednego grzybka. Ja oczywiście wolę czekać. E, warta, trzymanie warty na mieście. Aha, czyli sposób chyba zarabiania kasy, tak? Okej, czyli wybierasz, jak długo chcesz być na, na warcie i ile za to dostaniesz wynagrodzenia. Oczywiście pewnie im wyższy poziom macie, tym więcej wynagrodzenia dostaniecie. Ja na razie się w to bawić e, nie będę. Słuchajcie, dobra, to jest, to jest moment, w którym ja się przelogowuję na, e, na to konto wysokie, o którym mówiliśmy i za chwilkę widzimy się z powrotem. No okej, słuchajcie, jestem już na wysokolevelowym koncie, które mi udostępniono, za co oczywiście dziękuję bardzo. E, I wyskoczył mi komunikat, że odbyła się e, bitwa gildii i czy chcę zobaczyć jej wynik. I oczywiście, że chcę zobaczyć jej wynik. Zobaczymy, jak klepią się wysokopoziomowi gracze. E, to, to jest coś takiego, że e, wszyscy członkowie wszystkich, e, wszyscy członkowie obu gildii biją się między sobą, e, od najniższych poziomów zaczynając, czyli na przykład na początku bije się sześćdziesiąty poziom z sześćdziesiątym, jeden zabija drugiego, no i za, zamiast pierwszego wchodzi osiemdziesiąty. No i ten osiemdziesiąty zabija tego pierwszego sześćdziesiątego i pojawia się osiemdziesiąty pierwszy, ale ten osiemdziesiąty pierwszy znowu przegrywa z osiemdziesiątym, więc zamiast osiemdziesiątego pierwszego pojawia się dziewięćdziesiąty i w końcu pokonuje osiemdziesiątego, za którego wchodzi sto dziesiąty i tak dalej, wiecie, ogólnie na tym ta gra polega, na tym, znaczy polegają e, wojny gildii. E, no i cóż. E, widzę, że postać, e, którą dostałem, jest e, w gildii Tornado, Tornado i walczymy z gildią Chata Wuja Toma. No i pozostaje mi trzymać kciuki za moją gildię. Nie wiem, czy moja postać brała już udział, czy już walczyła, czy jeszcze nie. Nie wiemy nawet chyba specjalnie, e, ile zostało postaci jeszcze e, w tych turach. Oczywiście możemy to sobie wszystko pominąć, od razu przeskoczyć, e, albo przejść do kolejnej walki, albo pominąć wszystko i przeskoczyć do wyników końcowych. Serio, unik, unik, nie, w końcu się zabiją, unik. Dobry jest nasz, nasz, nasz jest dobry w uniki. Ale i tak przegrał.
No, bo to jest ogólnie atak za atak, ale da się robić i uniki, i bloki, i są ciosy krytyczne, i, i, i wszystko naraz. Jak widzicie, różnica dwudziestu poziomów totalnie e, deklasuje przeciwników. Chociaż podejrzewam, że są sytuacje, w których i tak da się wygrać. Nie wiem, jakich mamy naj, naj, najcięższych e, graczy w mojej gildii, ani nie wiem, jakich, e, jakich kozaków ma gildia Chaty Wuja Toma. Nawet nie wiem, czy ta walka jest w tym momencie wyrównana, czy niespecjalnie. Moja postać, z tego co pamiętam, jest coś koło trzysta ósmego poziomu. Leotar. Bardzo ładna nazwa użytkownika. Dobra, będziemy troszkę skipować te walki. Dobry, kurde! Nasz na dwieście osiemdziesiątym ósmym tutaj ładnie sobie radził z chłopakami. Ale już teraz przegra. Może jeszcze nie? Nie, już przegrał, dobra. A ładnie się trzymał. Jak widzicie, em, większość postaci nie zaczyna z pełnym paskiem życia, tylko z jakimś tam nadszarpniętym, nawet często poważnie nadszarpniętym. Właściwie nie wiem, z czego to wynika. Chociaż właściwie chyba wiem, jak, jak robimy te questy, to chyba e, pasek życia nam się uzupełnia dopiero w momencie, kiedy się wyhealujemy albo kiedy level upujemy. I co się stało? Oni wygrali. Ło, oni wygrali. No ale spoko, byliśmy świadkami wygranej tej... E, tej gildii. To jest, to jest moja gildia. Nie będziemy się tutaj specjalnie przyglądać, bo to prawda nie jest, nie jest moje konto. Um, ale zrobimy sobie zaraz jakiegoś questa większego. E, czy chcę zawalczyć e, z graczem postrach ludzi poziom trzysta trzeci na arenie? Pewnie, że chcemy. Wkrocz. Zblokował mnie. Znowu mnie zblokował. Ej, ja też chcę blokować. Unik, super. Unik, super. Unik! Dobrze, krytyka mu teraz. Unik! Krytyk! Krytyk wszedł. Jak jest czerwony, to jest krytyk. Nie, nie, teraz to zaczyna blokować. Pięknie. Taki łup, jakbym zdobył na moim pierwszym koncie, to bym był e, w niebie przez bardzo długi czas. W ogóle zobaczcie, jak, jak... To konto ma wszystko już na, na, na złotych badżach, nie? Wszystkie cechy plus dwanaście. Nice, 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 nice. Um, dobra, zrobimy sobie jednego questiora w karczmie. Zęby wampira. Zobaczcie, jakie tu jest wynagrodzenie za to, co tu się robi. Tylko że to się piętnaście minut czeka. Wrzucimy sobie pięć minut. Eee... Czy my mamy jaki, jakąś coś, coś tutaj postać, bestię? Nie wiem, czy mamy. Ale nie, nie chcę się rządzić. Chciałem tylko zobaczyć po prostu, jak wygląda e, wielki świat wielkich postaci.
No i dobra, słuchajcie, wracając jeszcze do, do tematu konkursu. E, potrzebuję od was dwóch screenshotów. Pierwszy screenshot jest z tej karty, karty postaci, e, zaraz po stworzeniu jej, czyli jeszcze poziom pierwszy, żadne questy nie nabite i tak dalej, i tak dalej. I screen ma być wykonany w taki sposób, żeby na ekranie był widoczny również zegarek Windowsowy e, z datą i godziną. To ma być i godzina, i data. Mm, drugi screen to już jest screen, na którym macie wylewelowaną postać, taką, którą chcecie się pochwalić i zgłosić do konkursu. Em, czyli znowu karta postać, tylko że już wylewelowana postać i znowu zegarek z datą em, na ekranie. Em, Takie dwa screeny wysyłacie na maila c t s g kropka kontakt małpa gmail kropka com do środy, czyli środa to jest, czekajcie, muszę zobaczyć na zegarku, um, siedemnastego czerwca dwa tysiące piętnastego rok, siedemnastego czerwca dwa tysiące piętnastego rok, godzina siedemnasta to jest środa. O tej godzinie e, kończę przyjmować maile, wszystkie maile, które przyjdą po siedemnastej są już nieważne. No i osoba, która w tym krótkim czasie wybije jak najwyższy poziom postaci, e, zdobywa ode mnie słuchaweczki e, Razer Kraken Pro. Jeden zestawik, taki skromny konkursik, ale coś tam zawsze dla was do wygrania. No a z mojej strony na, na razie to wszystko, bo i tak już pokazałem <laughs> chyba całkiem sporo. Ogólnie to jest gra, którą gra się gdzieś tam przyjemnie w tle obowiązków, ale jak to się pokazuje na ekranie, no to sami przyznacie, że jest za dużo czeka- czekania, żeby to było ekscytujące dla was e, czy dla mnie. Czekanie nie jest ekscytujące, a przejrzeliśmy już wszystkie e, lokacje. Dobra. E, z mojej strony to wszystko. Życzę wam powodzenia w konkursie. E, jeśli założę gildię, jeśli już moja postać, ta, którą sobie zrobiłem testowo, zdobędzie wystarczający poziom i wystarczająco dużo, dużo siana, żeby założyć gildię, to dam wam znać w opisie do tego filmu, żebyście mogli się do niej przyłączyć. E, zachęcam. Aha, no jeszcze ważna rzecz e, w temacie konkursu. E, wasze konto musi mieć nazwę C T S G, spacja, coś tam, coś tam, żebym wiedział, że to na pewno konto, które powstało tylko i wyłącznie po to, żeby wziąć udział w konkursie. Jeszcze na wszelki wypadek zbiorę wszystkie em, wytyczne w konkursu w opisie do tego filmu. Dobra, a na dziś to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa, pa.